Cześć, trafiła mi się taka robótka. Mam rozłożyć całą elektrykę, wszystkie okablowania ściągnąć. Te ściany będą kładzone, płyty trójwarstwowe do wykorzystania. Tutaj już zdemontowaliśmy dwa pomieszczenia, więc już jest ten dużo większy niż było. Robię to u znajomego, żeby mu pomóc między innymi. Oczywiście może jakieś pieniążki dostanę, ale no złomu dostanę, kabelków. Część już kabli ściągnąłem, szczególnie z tej ściany wszystkie kamery, elektrykę. To większość przewodów było 5 razy 2,5. Niby to nie jest, reklamy pościągałem. Jakby ktoś był zainteresowany reklamami, można pisać. Dogadamy się. No najgorzej to z tym transportem. Chętnie bym te odbiór osobisty wziął. Wtedy to by było najwygodniej dla mnie, niekoniecznie dla odbierającego. Więc roboty jeszcze tu jest mnóstwo. Dzisiaj będę elektryką się zajmował głównie. Chcę zrobić, żeby wszystkie lampy były pod jeden przełącznik, żeby wszystko można było zdemontować. Pierwsze fanty zwiezione. Płyty trójwarstwowe na pewno się przydadzą. Konstrukcyjne na pewno coś z nich będzie zbudowane. Ewentualnie z czasem pójdą na tam, gdzie by trafiły, ale raczej nie. Raczej będzie to konstrukcja jakaś X zrobiona, czy to do nowa hala, garaż, czy nawet kurnik. Kable te zwiezione, każde są pomierzone, ile mają metrów. Nie wykluczam, że mogę za nie zgarnąć aktualnie więcej niż człowiek, który je montował w zakupie. Bo oczywiście wszystko poszło w górę. Teraz taki nowy przewód kosztuje ponad 6 zł netto. Tu są przewody na złom, bezpieczniki, jakieś esy, ale esy i bezpieczniki są sprawne, na razie zostają. Kamery też kolega zabiera, ale te kable idą na złom. Tutaj są puszeczki, oj, jakiś bezpieczny transformator, skrzyneczki, przełączniki, gniazda. Na razie zostają, kwestia czasu i sprawdzenia, w jakim są stanie. No i pierwszy złom, który został zwieziony. Nie jest tego dużo, ale to jeszcze nie koniec, więc ziarnko do ziarnka, aż uzbiera się miarka. Będzie na pewno sprzedane. I podnośniczek, który aktualnie na złom nie idzie. Będzie do naprawy, kiedy zacznie działać i zacznie na siebie zarabiać.
I teraz trzeba znowu. Ja nic nie widzę.
I kolejna, kabum! O, zawiało.
Wejdź do siebie, do siebie. Dobra, dobra, dobra. Solo. To specjalnie dla ciebie. 3, 2, 1.
Leci!
Do ciebie, masz, dobra.
I kolejna leci, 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 leci. Tu. I wiaterek. Już. Nie, obok. Leci! Ostatnia płyta leci. Poszło! No i postępy są. Elektryki trochę zdjętej, kabli znowu. Wszystkie płyty leżą. Więc regały niestety zostają, ale i tak by człowiek je wziął jako regały. A tutaj nowe przewodziki. Jest trochę miedziuchy. Stali niewiele, ale zawsze coś. Nie, nie puszek, level wyżej. Nie, nie puszek, level wyżej. O, jedno minęło. O, obydwie poszły na płasko. A jedno minęło. A ja właśnie robię nowy pozysk.
Od tamtej ściany dotąd taką małą wiązkę kabelków. O, to jakiś grubasek, nie wiem nawet co to. Jakiś zasilający. Więc też się nie nudzę. No postęp jest. Syf coraz większy. Tutaj leżą profile. Dzisiaj je sprzedam, bo to jest za dużo śmiecia, żeby gdzieś magazynować. Do tego trzeba odzyskać, odczepić od styropianu ze ściany trójwarstwowej. Oczywiście ogólnie robię to w rękawiczkach. Tylko teraz po prostu do filmu ściągnąłem. Więc kończę to dzisiaj. Pakujemy profile. Już na przyczepie jest trochę. Ile kilo będzie? No nie liczymy na kokosy. Na pewno będzie pizza. A im więcej tego stali, to zawsze troszkę kilo. Dopakowaliśmy. Jest cała przyczepka złomu. Jest. Ile kilo będzie, zobaczymy. Nawet każdą drobinę, śrubkę, blaszkę, wszystko jest odkładane. Będzie sprzedane, zobaczymy później ile było. No i złom rozpakowany. Ile będzie, zaraz ważymy, to zobaczymy. Cześć, dziś jest 10 luty 2023 rok. Sprzedałem dzisiaj trochę złomu. To, co widzieliście na przyczepce, to były głównie profile od regipsów. Ilością złomu jestem zaskoczony. Co prawda dopakowaliśmy trochę w garażu, ale też blachami. Co prawda cięższe niż profile, ale suma była 230 kg. Kwota też była fajna, starczyło na pizzę, jeszcze stuwa nam została, żeby odłożyć. W sumie dostaliśmy 276 zł, a cena aktualnie za blachę złoty 20. Ceny poszły w górę. Na złomowisku wielkie hałdy złomu, więc coś na rynku metali na pewno się będzie działa. Napiszcie mi w komentarzach, po ile u Was jest złom w Waszych miejscowościach, bo u nas naprawdę fajna cena złoty 20 za blachę. Więc pozdrawiam. No postęp jest. Syf coraz większy. Tutaj leżą profile. Dzisiaj je sprzedam, bo to jest za dużo śmiecia, żeby gdzieś magazynować. Do tego trzeba odzyskać, odczepić od styropianu ze ściany trójwarstwowej.
Oczywiście ogólnie robię to w rękawiczkach. Tylko teraz po prostu do filmu ściągnąłem. Więc kończę to dzisiaj. Pakujemy profile. Już na przyczepie jest trochę. Ile kilo będzie? No nie liczymy na kokosy. Na pewno będzie pizza. A im więcej tego stali, to zawsze troszkę kilo. Dopakowaliśmy. Jest cała przyczepka złomu. Jest. Ile kilo będzie, zobaczymy. Nawet każdą drobinę, śrubkę, blaszkę, wszystko jest odkładane. Będzie sprzedane, zobaczymy później ile było. No i złom rozpakowany. Ile będzie, zaraz zważymy, to zobaczymy. Cześć, dziś jest 10 luty 2023 rok. Sprzedałem dzisiaj trochę złomu. To, co widzieliście na przyczepce, to były głównie profile od regipsów. Ilością złomu jestem zaskoczony. Co prawda dopakowaliśmy trochę w garażu, ale też blachami. Co prawda cięższe niż profile, ale suma była 230 kg. Kwota też była fajna, starczyło na pizzę, jeszcze stuwa nam została, żeby odłożyć. W sumie dostaliśmy 276 zł, a cena aktualnie za blachę złoty 20. Ceny poszły w górę. Na złomowisku wielkie hałdy złomu, więc coś na rynku metali na pewno się będzie działa. Napiszcie mi w komentarzach, po ile u Was jest złom w Waszych miejscowościach, bo u nas naprawdę fajna cena złoty 20 za blachę. Więc pozdrawiam.